Cześć, witajcie, tutaj Agnieszka Gajewska z Mindness, z firmy, która zajmuje się rozkręcaniem gabinetów, poradni terapeutycznych, kolektywów terapeutycznych też. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o naszym nowym produkcie, który jest w sklepie. Produkt to jest takie straszne słowo, to są przedmioty, które zaprojektowaliśmy całkowicie sami, wypuściliśmy do drukarni, obejrzeliśmy i stwierdziliśmy, że to jest to i to jest to, czego potrzebujecie. Na pewno część z Was zna nasz terapeutnik, czyli planer, który jest kalendarzem. I zdarzało nam się, że pytaliście nas, ale dlaczego tu nie ma miejsca na notatki, na zapisywanie informacji o pacjentach czy klientach? Bo to nie jest taki produkt. To jest kalendarz planer, ale w związku z tym stworzyliśmy notatki z sesji, żebyście mieli komplecik dwóch bardzo ważnych i przydatnych dla Was narzędzi. Zapytaliśmy Was też o brzeg. Tam jest klejony, tu jest spirala, to był też Wasz wybór, ankieta została przeprowadzona i stwierdziliście, że na spirali będzie lepiej. Co się w sumie nie dziwię, bo obracając, wiadomo, na każdej kartce możemy pisać jak od nowa. Co się znajduje w środku tego terapeutnika, mówię, notatek z sesji. Notatnik psychoterapeuty i coacha, tak go nazwaliśmy. Tutaj jest informacja o danych wrażliwych. Tak, wiadomo, że tutaj są dane wrażliwe, żeby wszyscy o tym wiedzieli, chociaż wiem, że będziecie je przechowywać w zamkniętych szafkach przynajmniej. Następnie możecie wpisać sobie tu informację o waszym gabinecie. No i jakby kluczowa sprawa, czyli wnętrze tego notatnika. Tutaj z boku litery, a indeks alfabetyczny, gdzie można wpisywać konkretnych klientów. I tutaj pola na wszystkie ważne informacje, które mogą być dla Was potrzebne. Skąd to wiemy? To jest tabelka, <laughs> powiedzmy, rubryczki, które pomogli nam stworzyć praktykujący psychoterapeuci, którzy prowadzą sami terapię. Więc mamy tutaj pole na klienta, datę, cel też tych spotkań, bo też to jest między innymi dla coachy. Tutaj częściej pisze się o, czy rozmawia na konkretny cel, ale oczywiście psychoterapia też ma swoje cele. Tematyka spotkania, notatki do sesji, ważne zadania i tematy na następne sesje oraz data następnej sesji, godzina. To bardzo Wam się przyda. Jeśli macie klienta terapii długoterminowej, możecie przeznaczyć na jednego klienta wszystkie po kolei strony pod daną literą. Mam nadzieję, że Będziecie zadowoleni, <laughs> będzie Pani zadowolona i będzie Wam się z tego cudownie korzystało. Na ostatniej stronie jeszcze dodatkowa kartka na notatki, gdzie możecie sobie napisać na przykład listę klientów, którzy są w tym notatniku. Będzie Wam łatwiej zawsze wrócić, jeśli są na terapii długoterminowej, do starych notatek, do starych zapisków i materiałów. Wierzę w to, że to jest coś, co jest Wam bardzo potrzebne i bardzo Wam się przyda. Przestaniecie pisać w zwykłych zeszytach. Dajcie nam znać po tym, jak będziecie mieli swój egzemplarz i jak Wam się korzysta. Będziemy bardzo wdzięczni. Pozdrawiam Was ciepło i do usłyszenia. Cześć.